Cześć kochani, witam Was serdecznie u Rudej w Kuchni. Dzisiaj jest poniedziałek. Wczoraj na pewno z wielu, wielu z Was gotowało rosół. No i jak zostanie rosół, e, trzeba z niego wykorzystać. Nie każdy lubi podgrzewany na drugi dzień, więc e, najczęściej w poniedziałek króluje na stołach zupa pomidorowa. Ze względu na to, że nie wyrzucamy jedzenia, ja również dzisiaj robię pomidorową, ale troszeczkę w inny sposób. E, na pewno wiecie, e, że mieszkam w Austrii e, i dzisiaj przy okazji pokażę Wam kilka trików, które na pewno ułatwią Wam gotowanie i oczywiście po zastosowaniu będziecie mogli zaskoczyć innością Waszych najbliższych na talerzu. To do naszej zupy pomidorowej potrzebne są przede wszystkim pomidory. Yy, ja czyszczę dzisiaj lodówkę, więc został mi jeden twardy pomidor, którego nikt nie chce, więc na pewno go wykorzystam. Wykorzystam również przecier pomidorowy. Yy, potrzebna będzie sól, cukier, pieprz, yy, może trochę śmietanki słodkiej i oczywiście pietruszka do posypania i oczywiście wcześniej ugotowany ryż. Ja już ryż ugotowałam, żeby po prostu było e, szybciej. Ja również dodaję z moich ulubionych darów natury e, taką przyprawę ziołową do zupy pomidorowej. Gotujemy w garnuszku nasz wczorajszy rosół. Podgrzewamy go tylko, nie musi się tak naprawdę gotować. Na patelni rozpuszczamy tak mniej więcej dwie spore łyżki e, masła albo margaryny, jak kto woli. Ja już mam go tutaj rozpuszczonego. E, do tego wrzucam nasze pomidorki i dodaję przecieru pomidorowego. Zrobicie sobie po prostu wszyscy jak będziecie chcieli na, na, na ilość i na smak. Jeśli macie dużą rodzinę, wiadomo, że będzie potrzeba więcej. Jeśli macie mniejszą rodzinę albo robicie tylko dla siebie, to po prostu możecie dodać jeden, dwa czy dwa pomidory plus koncentrat pomidorowy. To jest taka wersja zimowa. W lato oczywiście wykorzystujemy pomidorki, które mamy świeże i które są naprawdę wspaniałe, soczyste i dają nam wspaniały kolor. Możecie również robić to z pomidorami żółtymi, wtedy będzie zupa żółta. Pomidorki nam się tutaj tak fajnie smażą. Dodajemy Nie za dużo soli, tak w sumie niespełna łyżeczka. I dodajemy łyżeczkę cukru. Właśnie chodzi o ten cukier, że ten cukier daje nam tak cudowny, wspaniały smak, ze względu zwłaszcza, że pomidory w zimę z puszki, czy, czy nawet nasze, nie są takie słodkie i nie są naprawdę takie pyszne jak, jak normalnie. Nasze pomidorki już się fajnie mm, gotują, a zmniejszyła się również objętość, zrobiły się bardziej gęstsze i mają wspaniały kolor. Teraz je przerzucamy do naszego rosołu i blendujemy. Nasza zupka zblendowana, ale ona nie jest gęsta. Właśnie o to chodzi, żeby to nie był typowy krem z pomidorów, który jest gęsty, tylko po prostu, żeby zblendować wszystkie składniki razem. Ja czasami nawet jak mi marchewka zostaje, dodaję do tego, ze względu na to, że ona wtedy jest bardzo kremowa i powiem Wam szczerze, nawet nie jest potrzebna w ogóle śmietanka. Ja najbardziej lubię właśnie ją w takiej wersji. Wkładamy na talerzyk i dekorujemy natką pietruszki. Możemy sobie ją doprawić smakiem jeszcze, używając pieprzu, jak ktoś lubi bardziej na ostro, czy e, z naszą przyprawą do zupy pomidorowej e, z darów natury. Możemy dodać więcej, możemy dodać mniej, to już w zależności jak Wam smakuje. Tak, kochani, wygląda, kochani, wygląda nasza nowoczesna zupa pomidorowa. Można również zrobić mały kleksik ze śmietanki słodkiej. Życzę Wam wszystkim smacznego i do usłyszenia. Cześć!